Jeżeli zastanawiasz się, czy możesz coś zrobić ze swoim starym gniazdkiem, by wyglądało na przykład tak jak to, bo chciałbyś kolorystycznie dostosować je na przykład do takiej oto lampki, to zapraszam na krótki filmik. Cześć, czołem, kluski z, tak jest, rosołem, a dzisiaj będzie z gniazdkiem, a właściwie z włącznikami i tak dalej. Słuchajcie, zastanawiałem się już dłuższy czas, mając gniazdko, właściwie gniazdko i te włączniki, i ramkę całą w takim oto wykonaniu. Abstrahując od tego, że już po prostu się brudne zaczęło robić i porysowane od włączania ładowarki tutaj, no to kompletnie nie pasowało do czarnej lampki. Trochę nie ukrywam, że nie chciało mi się, szczerze mówiąc, grzebać w tych kablach, wiecie, i tam dalej gdzieś podpinać to od nowa. Poza tym, no doszedłem do wniosku, że to będzie pewnie gdzieś, nie wiem, ze 100 zł na przykład, bo trzeba będzie dwa włączniki kupować i nowe gniazdko podwójne. I co się okazuje, słuchajcie, mam dla Was wiadomość następującą. Otóż taki zestaw, to znaczy nie ten biały brzydki, a czarny, można kupić i to popatrzcie, w jakim wykonaniu. Zobaczcie. Wystarczy, że wiecie, że to jest Simon, bo u mnie to jest Simon i to dokładnie Simon 54. I popatrzcie, co można kupić. Tada! Zobaczcie. Ramka plastikowa. Sama ramka. Następnie klawisz również do tego zestawu, czyli tu jest napisane, że to jest no, kontakt Simon i tak naprawdę to jest i to jest po prostu tylko przycisk, tylko taki klawisz, coś takiego zwyczajnie. I jeszcze dodatkowo oczywiście klawisze mam dwa. Tu jest akurat ramka, bo jeszcze będę coś innego wymieniał, ale popatrzcie, jakie to w sumie to wam też pokażę, że może być to ramka pojedyncza, może być potrójna, maskownica do gniazdka i popatrzcie, wykręcamy jeden wkręt, podważamy sobie tą ramkę, tu wkładamy, wiecie, wkrętak i w taki sposób nawet ręką, jak mocniej się pociągnie, popatrzcie, można ten przycisk wyjąć i zobaczcie, pyk, pstryk, kilkanaście sekund, hop i voilà! I popatrzcie, i macie już komplet na przykład z czarną lampką i jakimiś innymi dodatkami, tak jak tutaj jest jeszcze, wiecie, szafka drewniana właśnie też z czarnymi uchwytami. No według mnie doskonała sprawa, bardzo to podnosi estetykę wnętrza, że tak jeszcze tylko raz pokażę, <laughs> jak to wyglądało wcześniej. A naprawdę koszt i kłopot jest znacząco mniejszy, niż gdybyście wyciągali gniazdko i to już jest troszeczkę inna zabawa. Jasne, że to nie jest problem, ale z drugiej strony no szkoda, bo wyrzucicie całe gniazdko, a tak to jest tylko troszkę plastiku. Jest to nie kosmicznie, ale na pewno tańsze, bo to kosztuje tam, wiecie, po 14 chyba złotych taka maskownica. Także jest to prostsze, szybsze, łatwiejsze, a efekt moim zdaniem wizualny jest doskonały. No i cóż, chyba tyle, co chciałem wam pokazać. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, jakieś spostrzeżenia, zapraszam do kontaktu. Jeżeli coś się spodobało, no a propos kontaktu, <laughs> właśnie, to kciuk w górę.
Zapraszam również do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem i pamiętajcie, bądźcie bohaterami gdzie? Tak jest, we własnych domach. Trzymajcie się. Cześć!